Hej! Wydaje mi się, że znalazłeś coś mojego. Właśnie przeżyłem katastrofę morską i w ogóle mnie nie słucha. Chyba nie mam żadnych szans na polubowne załatwienie sprawy. To znowu on. Chyba chce balonik. Dobra, Forrest. Ile to warte? Muszla za balon. Co ty na to? Dzieciak może się zdenerwować. Co niby mamy przez to osiągnąć? Nie chce mi się ruszać czegoś bez wyraźnego powodu. Ej, mały, chcesz ten balon? Nie zgorsza pleciuga, prawda? Uznaję to za zgodę. Wypchaj się, Phileas Fogg. Ale super! Mogę sobie zrobić zamek.
Kilkanaście godzin kopania później. Mistrzostwo świata, że tak powiem. Hej! Po drugiej stronie plaży widać prześliczną, wyjątkowo interesującą mu...
Powaga?
O tak! Idź i sam zobacz.
A!
Chłe, chłe, chłe. To go nauczy. Chyba wpadłeś do jakiejś głębokiej dziury. Jak to się mogło stać? Dzięki za pilnowanie rzeczy.
A co z moimi muszelkami?
A tak, moment.
Simonie, gdybyś to zrobił, nie byłbyś grzecznym chłopcem, prawda?
A, ten dziwak zasługuje na cierpienie. Masz...
Simon tego nie zrobi. Ma przecież dobre serce.
Co ty tam wiesz, siuśku? Ten leszcz zasługuje na intensywną terapię.
Pamiętaj, koleś, nie zadzieraj z szefem.
Co, podać?
Nie wiem. A co macie?
Cóż, kawę bezkofeinową.
Eee...
I tyle. Podać?
Pewnie. Z mleczkiem i z cukrem.
Tego akurat nie mamy. Albo będzie czysta, albo w ogóle.
Dobra, spróbuję łyczka. Nam, supergwiazdom, dobrze robi się zrelaksować czasem.
S'il vous plaît. Bardzo specjalna marka. Tylko najlepsze ziarna.
Dzięki. Jestem senny. Tymczasem w fortecy zagłady.
Rand!
Tak, panie.
Chyba słabnę. Długo już nie wytrzymam. Jesteś pewien, że wiesz, co robić?
Tak, o ufający panie.
Uwielbiam, kiedy plan się udaje.
Panie, chyba już.
Czuję to. Długo już tu nie wytrzymam. Jeszcze.
Wrócę.
Nie obawiaj się, o umarły. Będziesz z nami już wkrótce.
Kilka godzin później. Mocną raz. Haj.
Co podać?
Poproszę o jeszcze jedną kawkę.
Się robi.
Zachowam ją na później.
Gościu.
Haj!
Trzeba czegoś, bracie?
Nie wydaje mi się, że powinienem z takimi rozmawiać.
Jasne, stary.
Eee? E?
Trzeba czegoś, bracie?
Jo! Jak tam klimat, człowieku?
Spokero.
Siema, bracie. Jakiś stafik?
Ja
Eee...
mam trochę ko.
Ko?
Kofeiny, człowieku. Trzyma cały dzień. Chwytasz, o czym nawijam?
Daj trochę.
Trzy bugasy sztuka.
Nie mam żadnych bungasów.
Wróć później.
Każdy może spróbować!
Nie wygląda, jakby tu coś działało. Siad. Te rzeczy nie są za bardzo kompatybilne, co? Przepraszam.
Chciałbyś wziąć udział w konkursie? Chcesz wejść?
Dobra.
No to do roboty!
Wszystko w kolanach. Nagroda już w kieszeni. Jakież to jeszcze talenty posiadam? Co niby mamy przez to osiągnąć? Mam monetę, stary. Cool.
Zaraz odlecisz, człowieku.
A o co ci kurde chodzi?
E?
Mam wakacje. Nie słuchałeś nagrania na automatycznej sekretarce?
Eee.
Znowu, znowu mi ktoś marudzi. Powinienem był słuchać matki.
A co ci ona mówiła?
Powiedziała, nie bierz pracy w sektorze publicznym, Kate. Taka robota nie ma końca.
Kate?
Masz z tym jakiś problem?
Nie, nie, nie. Żadnego stereotypowego obrazu.
Okej. W czym mogę pomóc?
Możesz powiedzieć, masz trzy życzenia, o panie.
Może, ale teraz byłby to pewien problem.
Dlaczego?
Być może zauważyłeś, iż żyję obecnie w butelce whisky.
Jakby zamiast whisky był tu dżin.
Sam tonik by mi pewnie nie zaszkodził.
Chcę być z powrotem u Kalipso.
Alakazim, alakazam, alakazum!
Eh, to raczej nie jest Kansas. Przepraszam, koleś, czy wiesz, którędy teraz do sklepu Kalipso? Spurgle, wurgle, blarg. Tłumaczenie. Nie, ale przeszukam wszystkie otwory twego ciała. Widzę, że się rozumiemy.
A. Pup? Jakiś zielony kleks chciał mi wepchnąć rękawicę w... A ty mi mówisz pup?
Sorry.
Co się z tobą dzieje?
To przez whisky. Uderzyła mi prosto do głowy.
Dobra. Lepiej jakoś postawię go na nogi. No i jak się czujesz?
Dużo lepiej. A gdybyś mógł mówić trochę ciszej, byłoby świetnie.
Gotowy na życzenia?
To do roboty.
Chcę być z powrotem u Kalipso.
Alakazim, alakazam, alakazum.
Co się stało, jak mnie nie było? Do licha ciężkiego, co to za bełkot? Najpierw musisz ściągnąć ten knebel. Trochę się śpieszę. I tak ci nie pasuje.
Dzięki Bogu, w końcu.
Jak tam idzie z szafą? Mam śluzownicę.
Musisz ją uratować, szukać! Nie wyobrażam sobie, przez co teraz musi przechodzić.
Eee, tam to już duża dziewczynka. Na pewno da sobie radę sama. Więc dopalmy szafę i spadam z tego szalonego miejsca.
Ale co z Alix? Sordid mają w swoich łapskach. Pewnie użyje jej w jakichś perwersyjnych badaniach.
Sordid.
Ani chybi to on, mistrz zła, posłał sz...
Typowa zagrywka. Jasne, wraca z martwych, kiedy się tego człowiek najmniej spodziewa.
Co teraz?
Hmm. Zdaje mi się, zważywszy na okoliczności, że nie mam z tym nic wspólnego. A więc będę już leciał, jeśli to nie kłopot.
Ale...
Powodzenia w walce ze złem.
Ale co za...
Do zobaczenia. Wyczuwam sabotaż.
Przeczuwałem pewne kłopoty. Więc w ramach polityki ubezpieczeniowej usunąłem pewien istotny element.
Mm.
Oddam go, jak tylko moja wnuczka bezpiecznie wróci z powrotem.
Zgoda. Nie to, żebym miał wybór.
W porządku. Pewnie zastanawiasz się, jak dotrzesz na miejsce.
Nie bardzo. Pozwól przedstawić się yy, Masali. No tak. Lew musiał się w końcu pojawić. Robi sztuczki?
To przyjaciel Alix. Pojedziesz na nim do jaskini Sordida. Trochę mało oryginalne, ale może być. Powodzenia! I jeszcze jedno.
Tak?
Czy mógłbyś mnie rozwiązać?
Jesteś czarodziejem, nie?
Tak, ale...
To rozwiąż się sam.
Nie mam przy sobie księgi czarów.
Dobra, Lew. Zacznijmy od tego, kto tu jest szefem. No to już mamy jasność. Prowadź. I tak zaczęła się długa podróż Simona przez mroczne i zdradzieckie krainy. Była to podróż, w której spotkało go mnóstwo dziwnych i wspaniałych. Było też cholernie zimno. Przez mroźne pustkowia po jałową pustynię jechał dzień i przystając tylko, by wydłubać piasek z nosa. Śmiało skoczył w zamulone głębiny morza rozpaczy. Jako atrakcja turystyczna są okej, ale żyć się tam nie da. W końcu dotarł do okolicy znanej jako Piekło na ziemi. Chyba na ostatnich rozstajach powinniśmy skręcić w lewo. Albo w prawo.
To nie może być tu. Coś mapowanie tekstur nie wyszło za dobrze. Wyłoniwszy się z owego strasznego miejsca, Simon i jego przyjaciel wkroczyli.
Kto?
Już dawno bym zwiał, ale przykleił stopy do mego grzbietu.
Słuchać no, zgraja! Szef przysłał nam to dzisiaj rano. Ktoś wie z was, kto to jest? Twoja matka? Morda, poruczniku Snot. Ten czarodziej, który tu zmierza i chce zabić... On? Za cienki. Szef zamienić... Poruczniku! Zabraniam mówić wam takie głupoty. Masz szlaban w barakach. Tak, ser. Szef ma wobec niego specjalny plan. No, to masz niezłe kłopoty.
Ciekawe, czy mam prawo do jednego telefonu.
Simon.
Czy ktoś zapisał numer tej furmanki? Gdzie ja jestem?
Jesteś w lochach w dużym zamku. Przyniósł cię taki mały w błękitnej szacie.
To raczej nie nasz stary sordek.
Co teraz zrobimy?
Nie wiem, chyba tu utknęliśmy.
Będzie lepiej, jak mnie rozwiążesz.
Jesteś pewna? A może raczej wskoczysz w coś bardziej komfortowego?
Będzie lepiej, jak mnie rozwiążesz.
No dobra. Dlaczego trafiają mi się same nudne? Lepiej najpierw wymyślę, jak stąd wyjść.